piętnastego listopada w Panteonie Górnośląskim odbył się wernisaż wystawy poświęconej Henrykowi Sławikowi, bohaterowi z Szerokiej, bohaterowi Trzech Narodów, który zasłynął z uratowania pięciu tysięcy dzieci żydowskich poprzez tworzenie fałszywych dokumentów na Węgrzech. Ta wystawa ma na celu przybliżyć jeszcze nie dość dobrze znaną postać, która stanowi idealny przykład, jak zachowywać się w trudnych czasach. Na wystawie prezentujemy bogaty życiorys, mało znane fakty oraz bogatą bazę fotograficzną. Wystawę warto odwiedzić, aby poznać bliżej bohatera Trzech Narodów, który nadal jest postacią nieznaną, a w tym miejscu możemy to uczynić o każdej porze. Warto podkreślić, że Henryk Sławik jest jednym z ważniejszych bohaterów upamiętnionych w Panteonie Górnośląskim na naszej wystawie stałej. Serdecznie zapraszamy do odwiedzenia naszej bezpłatnej wystawy czasowej od wtorku do niedzieli. Osoby zainteresowane historią Katowic, seniorów oraz szkoły.